Temat, który myślę może zainteresować parę osób, a więc co? Nocne vlogowanko, tudzież ewentualnie po prostu nagrywanie nocą, wieczorową porą, zwał jak zwał, ciemno jest, jak widzicie, za mną, przede mną, wszędzie. I dzisiaj chciałbym Wam dać jedną propozycję, jakim sprzętem można by to zrobić. Oczywiście tym sprzętem teraz nagrywam. Zanim zaczniemy, daj znać, czy już masz pomysł, czym to jest nagrane. A ja już przechodzę do bardziej kompletnych ujęć i pokazania tego, jak ja to widzę i jak można by to rozwiązać. Na dzień dobry duży plus do kreatywności z tym uchwytem od Ulanzi r-094. Mogłem sobie go fajnie do balustrady, tutaj do tej barierki przyczepić i na pewno już na dzień dobry od razu jest to fajne rozwiązanie i na pewno bardziej poręczne niż przeciętny statyw, który trzeba by było gdzieś postawić, tachać ze sobą i na pewno nie mógłbym zrobić takiego ujęcia, gdzie część tej balustrady jest tak fajnie wkomponowana w ten kadr, więc już tutaj ciekawa opcja i ISO też wrzuciłem już tutaj trochę niżej, a więc to było gdzieś coś około chyba 2000, zaraz napiszę Wam tutaj pod spodem. Tutaj w sumie jestem trochę tak nawet fajnie zaskoczony, że te 1.8 obiektyw i ISO 1000 i popatrzcie tutaj już w takiej wcale nie takiej jasnej scenerii, ale już mam trochę światełka, ISO nie jest jakoś mocno podbite, więc fajna opcja. Myślę, że nie powinno tutaj być też zbyt dużo szumu i obrazek już może być całkiem dobry. 1000 ISO to wcale nie jest jakoś specjalnie dużo, żeby mieć tutaj narzekać na jakość tego obrazka. Światła dużo nie jest, ale popatrzcie, kolorek fajny gdzieś tam z tyłu, fajnie to łapie, a może być to przyjemna opcja. Zaraz sobie znajdę jakieś miejsce, które jest trochę bardziej, jeszcze bardziej zacienione i zobaczymy, co tam uda się wyczarować z tego a6700 i f1.8. Kolejny kreatywny montaż, tym razem na oparciu od ławeczki. Teraz zdecydowanie ciemniejsze miejsce sobie wybrałem. ISO 5000, więc jest już mega ciemno tutaj. Ale no, jestem ciekaw, czy To gdzieś tam dalej będzie się nadawało jeszcze do czegoś. Pełny już obraz, bo stabilizacja standardowa już nieaktywna, więc nie ma tego kropa i przycięcia obrazu. No myślę, że w takiej standardowej miejskiej scenerii ciężko już o to, żeby znaleźć ciemniejsze miejsce. Sorki, ISO nie 5000, tylko 6400, więc no myślę, że wiele osób uważa te 6400 dla APS-C jako takie ewentualne maksimum akceptowalne. Też wcześniej jak sobie robiłem takie testy, to właśnie te 6400 wychodziło mi, że no to jest tak do zaakceptowania jeszcze, więc zobaczymy tym razem, jak to będzie wyglądało. No i co? Mamy kolejne miejsce, w którym prawdopodobnie ciężko byłoby mi użyć statywu, przynajmniej nie przyczepiłbym statywu na śmietniku, tak jak przyczepiłem teraz. Czy mógłbym go postawić obok, ale no de facto po raz kolejny mamy wykorzystanie ciekawej infrastruktury miejskiej, no bo mógłbym go zaczepić tak na dobrą sprawę sobie, czy na tutaj w dowolnym miejscu na balustradzie, tutaj z tej strony kawałek bliżej, dalej, niżej, nie ma większego problemu, a ponownie jest to o wiele mniejsze niż... A, światełko zgasło. A, to jest problem tutaj. O, światełko się zapala i gasi dosyć szybko, więc trzeba się streszczać. Dobra, tutaj ISO wyszło mi około 300, więc jest już fajnie jasno. Więc ciekawy obrazek, myślę. Bardzo podobają mi się takie perspektywy. Tak jest trochę krzywo, nierówno. Schody to zawsze fajnie działa. Pełno 11 mm na Soniaku. No i tyle. No, trzeba szukać jakichś kreatywnych ujęć, rozwiązań. Jak widać a6700, f1.8. Myślę, że na jakieś wieczorne wypady. Hello! A, widzicie, bo tu jest naklaśnięcie, to pewnie pan Romek sobie tam siedzi gdzieś na ochronie i czeka, aż ja tutaj klasnę i zapala mi wtedy światełko. No dobra, tyle. Idę poszukać jeszcze jakiegoś fajnego miejsca, gdzie można się przyczepić albo zrobić jakieś ciekawe ujęcie. Jestem teraz koło galerii handlowej, tak z boku na tyłach. Jak widzicie, jakieś takie techniczne wejście, ale zawsze coś ciekawego można tutaj chwycić. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co tutaj jeszcze wyczarujemy. No, pan Romek nie zapalił. No co, stabilizacja standardowa. Szybki teścik, czyli z matrycy Sony a6700, Sony 11 mm f1.8, a więc no teraz jest ta stabilizacja z matrycy, ciemno jest, ISO 2500, a może sobie trochę Podkręćmy. O, myślę, że w tych warunkach 3200 by było takie bardziej odpowiednie. I myślę, że przełączymy sobie też, albo dobra, jeszcze chwilka tej stabilizacji standardowej, żeby zobaczyć, jak to w takim marszu, powiedzmy, się sprawdza. I dobra, wrzucę sobie teraz tą aktywną stabilizację, żeby sprawdzić, tak trochę mieć porównanie. A w ogóle popatrzcie, jest różnica, jest standardowa stabilizacja, nie ma przycięcia i aktywna. Trochę nam przycina tego kadru, standardowa, aktywna, standardowa, aktywna. Czyli zobaczcie, że tego obrazu wcale nie tracimy tak dużo. To przycięcie jest takie, no powiedziałbym, minimalne tak naprawdę. To jest może 10%, no też gdzieś to tak według producenta też jest mniej więcej, że to jest tam około 10%, więc teraz na tej stabilizacji aktywnej sobie pójdziemy chwilę. Nie wiem teraz, czy dobrze, czy niedobrze wygląda. Dajcie tam znać w komentarzu, jak to według Was się sprawdza, która wygląda tutaj lepiej. Więc a6700, 11 mm f1.8, stabilizacja aktywna, ISO w tym momencie, 3200. I w ogóle od razu ciekawa dygresja, bo dzisiaj też nagrywałem kilka takich strzałów sobie w ciągu dnia i to w ogóle śmieszne, o ile łatwiej jest ustawić ekspozycję w nocy, wieczorem, czy przy takim sztucznym świetle jak teraz, w dzień. No, rozjeżdżało mi się to co chwilę, zaświeciło trochę mocniej słońce, trochę gdzieś trafiłem na cień, trochę cienia, trochę światła, ostre światło, ostry cień, no co chwilę jakieś problemy i no to obrazki musiałem tam walczyć z tym, co chwilę przestawiać, no bo żadnego dodatkowego źródła światła nie było. No a tutaj dzisiaj, a teraz akurat wlazłem w coś ciemnego, no ale to jakby mniejsza w to. Zawróćmy sobie kawałek i no jest o wiele łatwiej to skontrolować, bo na przykład jak robiłem sobie te kadry Postawiłem w jedno miejsce, nic mi się światło nie zmienia. Ustawiasz raz i po sprawie, więc no, powiem, że mogłoby mnie to zachęcić do takich częstszych wypadów wieczorowych z kamerką, no bo jest w sumie <laughs> szybciej, łatwiej, prościej poustawiać rzeczy. A tak w ogóle będzie trochę żółto, jak widać. A ustawiłem sobie balans bieli na 6000. Whatever. Halo, halo, jestem kto? Dobra, kolejna jakaś śmieszna perspektywa. Ale co, odejdę sobie kawałek, no bo żeby nie było. Co, jesteśmy pod jakąś galerią handlową. Czy ja wiem, czy jasno, czy ciemno, ciężko powiedzieć, ale znowu montaż jakiś dziwny, niespecyficzny tego Ulanzi. Ty, może jak się odwrócę w drugą stronę, to będzie o lepiej, bo tak, o, tak pozycja bardziej, że sobie jestem do galerii, a nie jakoś dziwnie plecami siedzę. No i tak, no w sumie co? Szeroko jest. Dziwne, różne perspektywy możemy sobie zrobić takim sprzętem. Nie wydaje mi się na tą chwilę, żebym jakoś niesamowicie zwracał uwagę, czy tym sprzętem, czy tym, co robię. Nikt do mnie jeszcze nie podszedł, nie pytał. Wcześniej jak sobie szedłem z kamerą w ręce, no to ktoś tam się popatrzył. No i tyle. No, myślę, że jakoś nie rzucam się w oczy, że sobie tutaj chodzę i coś kameruję. Nawet pan Romek nie zareagował na schodach, nie włączył mi światła. No i co, ISO teraz 3200. Trochę tam światełka jest w tej galerii, ale tutaj koło mnie jest raczej ciemno, chociaż tutaj jakaś słaba latarnia nade mną świeci, troszkę światełka daje. No i tyle, więc kolejne jakieś tam pomysły. 3200, jaka jakość obrazu, to sobie zobaczycie, ja też zobaczę później. Wszystko oczywiście kręcone w 4K, 25, 1.50. No i ISO teraz chyba 3200, z tego co pamiętam, jak przed chwilą ustawiłem. I tyle, no w sumie powiem Wam, że podoba mi się to, jak można sobie z tym sprzęcikiem tutaj pochodzić, poszukać jakichś ciekawych ujęć, jak na jakieś nocne wypadopomysły. O, ciekawa opcja. Też myślałem, że Pocket na przykład trójka fajnie się będzie sprawował w tym. Może zestawię go z Pocketem trójką, bo mam Pocketa trójkę jeszcze. No tam jest F2, tu jest f1.8. No Pocket słynie z tego, że gdzieś tam fajnie się odnajduje w tych ciemnych sceneriach, ale czy ten obraz byłby tam bardziej czysty, no w to powątpiewam. No i tak finalnym słowem, Wypadałoby to jakoś podsumować ten wieczorny mój wypad. I powiem Wam, że na samym początku w ogóle zanim kupiłem, bo w sumie to testowałem dwie rzeczy tak naprawdę tutaj dzisiaj, czyli a6700 i Sony 11mm f1.8 stricte w takich warunkach nocnych. No i drugą rzeczą jest ten uchwyt od ulanzi r-094 bodajże, jak dobrze pamiętam nazwę w tym momencie. Kupiony oczywiście, jak to ja lubię, tanio z Chin, czyli AliExpress oczywiście. I powiem Wam, że zanim go w ogóle wybrałem i kupiłem, miałem bardzo duże obawy, czy to w ogóle udźwignie aparat. Powiem, że szukałem sam trochę testów i jakichś takich porównań, jak to się sprawuje, czy w ogóle jest w stanie utrzymać taką pełnoprawną, powiedzmy sobie, jeżeli można o APS-C powiedzieć, że to jest pełnoprawna kamera. I ciężko mi było znaleźć takie bezpośrednie testy, które jasno by mi pokazały, że tak, spokojnie możesz to brać na taką kamerę, a raczej było gdzieś to tam pod GoPro używane, czy pod jakieś drobniejsze rzeczy, lampki na przykład. No i powiem Wam, że ten zestaw, który mam, który waży, do tego mam jeszcze DJI Mic Mini na górze wrzucony. Tam mam rejestrator, tutaj mam mikrofonik przyczepiony cały czas. No i ten zestaw waży 670 gramów, prawie 700 i ten uchwyt spokojnie to dźwiga. Tak jak sobie tam podokręcałem porządnie, nie czułem, żeby były tam jakieś luzy albo żebym musiał się obawiać o to, że mi to puści. Uchwyt myślę, że zdał egzamin pozytywnie, więc też jakby się zastanawiał nad tym, czy ten uchwyt od ulanzi da radę tutaj, to myślę, że można spokojnie sięgnąć, przynajmniej pod takie modele APS-C spokojnie dawał radę mi tutaj.